A teraz, kochani, pokażę Wam pięć grup roślin, które nie powinny stwarzać dla Was żadnego problemu. Są to rośliny bardzo łatwe w uprawie, długowieczne, z którymi po prostu nie będziecie mieli żadnych problemów. Pierwszą z nich jest Aspidistra. Aspidistra jest to roślina zwana stalową, dlatego że ciężko ją zabić. Roślina, która jest nie do przesuszenia oraz która czasami nie jest do zalania. Co prawda bardzo wolno rośnie, ale jest wdzięczna i sprawdzi się nawet w ciemniejszych pomieszczeniach. A tutaj Aspidistra w odmianie, w odmianie variegata. Kolejną grupą roślin, która bezproblemowo rośnie, są na pewno sansewierie. Jeżeli miałbym Wam polecić, to na przykład odmianę Digitorum. Mała sansewierka, która z biegiem czasu dorośnie do dosyć sporych rozmiarów. I tak też jest z wszystkimi innymi gatunkami sansewierii, które po prostu rosną bezproblemowo i poradzą sobie w każdych warunkach, nawet w takich, gdzie macie bardzo mało światła i nawet w takich, gdzie znikacie z domu na dwa tygodnie i Was po prostu nie ma, nie ma komu zadbać o te rośliny, one sobie po prostu poradzą. Jest spora grupa sukulentów, z którymi też poradzicie sobie bez problemu. Jednym z nich może być aloes, roślina lecznicza, która bez problemu rośnie. Trudno jest ją uśmiercić, ale też jest wdzięczna, trwała, nie potrzebuje dużego natężenia światła, jednak kiedy tego światła jest dużo, to rośnie oczywiście znacznie lepiej, ale jest bardzo łatwą, bezproblemową rośliną dla amatora. Czwartą bezproblemową grupą roślin, które sprawdzą się w Waszych domach, są potosy Epipremnum, Scindapsus, czy też pewne odmiany filodendrona pnącego, Philodendrona scandens, na przykład w odmianie Brazil. No i ostatnią grupą roślin, które mogę Wam serdecznie polecić, to filodendrony i monstery. Głównie zwróć uwagę na monstery, ponieważ tam jest naprawdę wiele różnych gatunków. Na przykład taka monsterka Deliciosa variegata. Nie dość, że ma bardzo wa- dużą wartość kolekcjonerską, to pięknie wygląda i jest naprawdę łatwa w uprawie. Oczywiście jest wiele innych odmian monstery czy też filodendronów. Szczególnie łatwe w uprawie są te, które mają po prostu zielone ulistnienie. I oczywiście, żeby ułatwić Wam życie, w opisie macie link do łatwych roślin w uprawie oraz link do odpowiedniej mieszanki dla danego gatunku z instrukcją, aby Wam było po prostu łatwiej i milej przesadzać rośliny. Wszystkiego zielonego, kochani, i do zobaczenia już w kolejnym filmie. Pamiętaj, aby subskrybować kanał. Cześć!